LPS z pamiętnika Laroty. Co? Gdzie ja jestem? Larota, czemu wstałaś? Czemu tutaj jest tak biało? Nie poznajesz naszego domu? Nie, nie poznaję. To źle, chyba jesteś ślepa. No chyba ty. Nie widać, że to... Widać, że to nie jest nasz dom. Rozejrzę się. Okej, ja idę spać. He? Hmm? Halo? Jest tu ktoś? Nie widzisz mnie, ślepoto? He? Nie widzisz mnie, ślepoto? Pokaż się. Larota! Co? Tam przed chwilą był jakiś wampir, czy tam jakiś duch. Halo? No, widzicie mnie? Halo, widzicie mnie czy nie? Ty, Ruda, zatańczysz ze mną? Co to było? No mówię ci, że tutaj się dzieją różne dziwne rzeczy. Okej, to ja włączę telewizor. Trz. Trz. Dobra. Ja chyba się wyniosę z tego domu. A, widać mnie! A, widać mnie! Larota, patrz! What the heck? Ty idioto! Chodź, idziemy.
Juliet. Czego? No widać mnie! A, już mnie nie widać. One już nas nie widzą. No to idziemy gdzieś? Dobra, chodź, Kendall. Tu się dzieją strasznie dziwne rzeczy. Drogi pamiętniku, tu się dzieją strasznie dziwne rzeczy. Myślisz, że ten dom jest nawiedzony. Czy to prawda? Ciąg dalszy nastąpi.